Siemanko, z tej strony Niko i dzisiaj, no mam ten diamentowy set, nie? No ale czy to coś daje? No nie wiem, w sensie chyba trzeba go zenchantować, nie? A po co jest ten villager ten? A po co jest ten villager? Nie no, dlaczego on zmienił swoją ofertę? Nie no, on sprzedawał patyki za emeraldy, nie no. Nie no, ja teraz nigdy tego nie robię. Dobra, muszę poczekać, widzowie, jak on zmieni swoją ofertę. Bo miał patyki za emeraldy. Dobra, ale my musimy pozbierać to. Specjalnie jeszcze. I przepaliłem żelazo. Przez całe żelazo przepaliłem. Tak. Już jest 46. I to muszę przemienić wszystko na papier, nie? No. Teraz tak, trzeba... Widzowie, nie uwierzycie, w końcu dał mi tą ofertę. Zobaczcie. Muszę iść teraz po drewno. No. Patyki, patyki, patyki. Będą fajne patyki. Dwa staki już są fajne. Już jest 1,5 staka. Patyki, patyki, patyki. Ostatnie jest.
No i kupujemy jedno. Albo nawet i drugie. Mogę kupić łuk. Za 26 krzemienia. Co mogę kupić za 26? Jeden emerald. Jeden emerald. Nie, to się w ogóle nie opłaca. Teraz tylko chyba patyki się opłaca. Tak, patyki się teraz tylko opłaca. Dobra, no to idę znowu po patyki, zaraz się widzimy. Dobra, teraz tak. Patyki, patyki, patyki. Patyki są najlepsze na świecie. Było całkiem dobrze. Jest lepiej. Cyk, cyk. A czego to tak szybko leci? Dobra, kupię miliard łuku. Idę odłożyć ten łuk, w przyszłości mi się pewnie przyda. Okej. Co ty, ziomek, masz? Chyba jesteś chory. 60! Zaraz sobie tak patrzę, że ja nie wiem. 31, dobra, tam 31. Nić i za 2 emeraldy mogę łuk. Chyba muszę iść na po patyki. W sensie nie łuk, tylko kusza. Dobra, muszę iść znowu po patyki. XD. Żwir, skąd ja wezmę żwir? A, XD tutaj jest. Dobra, teraz na 100% wystarczy patyków. Gdzie tu są patyki? Aha. Tamto. Masz. I kolejne. Nie. Nie mam teraz już emsów. Dobra, to kuszę sobie kupię. Oddawaj mi moje emsy. Oddawaj mi moje emeraldy.
Dzisiaj moje całe dwie skrzynki dostaną zapełnione łukiem, kuszą i patykami chyba. Ale będę miał ich pod dostatkiem, nie? A właśnie, może zrobię sobie biblioteczki. Tylko muszę sobie krowy pozbierać. No to krowy pozbieram. Tylko gdzie tam były krowy kiedyś, na samym początku, kiedy jeszcze budowałem tą bazę. Tak, mówiłem, że szukałem owcy, że tam były świnie, tutaj były krowy, ale tam, a nie widziałem owiec. Kurde, by się przydał looting 3, nie? Dobra, ja sobie po farmie pójdę spać i zaraz się z wami zobaczę. Dobra, widzowie, chyba pół godziny to zbierałem. Jak się robi książkę? Książka. Jak się robiło książkę? Nie, jak to nie była skóra, to ja się teraz tak wkurzę, nie? Że nigdy się tak nie wkurzyłem. Nie no. Co to było, jak nie skóra? Muszę sobie przypomnieć. Widzowie... Ach, nawet nie będę mówił. Pomyliło mi się. I zebrałem niepotrzebnie tyle tego. A ja pół godziny to zbierałem. Jestem ekstremalnie dziwny. To wiecie. Też wiecie, że jestem dziwny. To też wiecie. I dlatego musiałem to zbierać. Tyle tego. Bo po prostu głupi Niko nie wiedział. Teraz co? Teraz gdzie to są książki? Książki. Na 6 biblioteczek mi tylko starczy. Jutro prawdopodobnie ogarniemy enchant. Ale nie wiem. Ogarniemy enchant, no.
Ale najpierw musimy się zająć ważniejszymi sprawami. Tutaj to odłożę, po prostu zrobię jakiś kącik do tego. Będzie osobny odcinek. Co jeszcze mogę? To? Aha. No ale skąd ja teraz mam M&M'sy brać? Skąd? To jest tylko nicie, a ja chyba będę musiał... Nie wiem. Ja? Miało to się dobrze potoczyć, jest najgorzej na świecie. A on nadal tego w ogóle nie mogę. Cyk. Może tego, krzemień. Krzemień nie, żwir. Dobra, ale co się stanie, kiedy zdobędę krzemień? Nie wiem, chyba nic. Nie wiem, co teraz mogę zrobić. Teraz co to będę chyba powiększał biblioteczki. Ja jeszcze mam trochę trzciny cukrowej, więc ją zasadzę. No i ja się z wami zobaczę jutro. Jak to będzie taka ogromna farma. Nie wiem, nawet dotąd może być ta farma. Więc trochę będę zbierał, widzowie. Ale się uzbiera kiedyś, nie? Kiedyś się uzbiera. Więc tam nic nie szkodzi. I na razie. Cześć.